Witajcie w nowym odcinku serii znanej już wam zapewne, o ile oglądacie. W tej misji za zadanie no ciągle mamy odnaleźć agenta, chyba. Jak widzimy, trochę faszystów się zebrało, jak na zmianę. Najpierw Ruscy, potem faszyści i tak ciągle. Teraz weźmiemy sobie C K M, to już w ogóle będziemy jak Rambo. <coughs> Co mamy robić? Jest jakaś trasa na mapie. Zobaczymy. Uuu. Zobaczymy, czy człowiek węż go dopadnie. Znaczy wąż. Dobra, zaklinował się o nic. Szkoda, że pancerz Shrek pusty. A może sobie jednego odpuszczę. Ktoś tu leży. Skąd on się tu wziął? Już koledzy pewnie go biegną. Albo i nie. Mam dziwne wrażenie, że opłacałoby się w tej misji ich trochę wy- wyczyścić z tych ulic, ale... Ale wyjątkowo tego nie zrobię. Chyba.
Nie drzyj papy. Nie ma czasu na zabawy. Ech, dzisiaj jakoś nie mam weny do komentowania głupoty przeciwników, ani w ogóle niczego. Tędy? Mogę tędy wejść? <gasps> Cześć, ziomek.
Eagle Watch?
Eagle Watch. What's your problem?
Security on the square has been tightened.
Just as expected. Updated orders.
We need you to get a hold of a senior security officer's uniform and papers, or...
O tak.
This operation is sunk.
Exactly. The uniform and the I D are the only chance we have of getting a truck into the square and getting our spy out.
Bla bla. Bla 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 bla.
Take a look at this map.
Bla bla. Bla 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 bla.
The officer we're interested in is using a bombed-out building to the south of here.
Bla bla. Bla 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 bla. Dobra.
Okay, I'll see what I can do.
Tak, tak, tak. Ech. Wszystko jak zwykle do mnie należy zrobić mi, tak, ja znaczy się. Ech. O! Jaka fajna ciężarówka tam jechała. Czyżby to była ta trasa? Chyba ta. To chyba była ta trasa.
A gdzie jest ten koleś? O, tu jestem blisko. Zaraz sobie pogadamy z oficerkiem. I z jego kolegą. Mam nadzieję, że on tu nie idzie. Bo jeśli tu idzie, to może być mały problem. Uff. Co? Jakaś aktualizacja? O. Jest oficer. Okej. Sprzątniemy jego. Poczekamy na jego kolegę. Bo on też musi zginąć. O, już jest. Kurde. Dobra. Dobra. Zarzucamy go na plecy. I zanosimy na skup niemieckich oficerów. No bardzo dobrze rozumiem, że teraz nagle z pustego terenu będzie cała masa hołoty, która wybiegnie. Ale... Co mam za wyjście? O, jednak nie? Dziwne. Ale ja go mam tu zanieść, mam go rzucić na ziemię? O, tu, dobra. Cześć koleś. Bierz. Jest twój. Unikaj lub wyeliminuj niemieckie patrole. No to zgadujcie, co ja wybiorę, yo. No to już był jeden z przykładów, co mogę wybrać w takim razie.
Chyba z tego co widzę, to może być już koniec, więc pożegnam się z wami.